Dzień dobry, witam Państwa na konferencji poświęconej wynikom finansowym osiągniętym przez Grupę Comarch w pierwszym półroczu 2024 roku. Przystąpię do wyświetlenia prezentacji. Wyniki opublikowaliśmy w piątek w godzinach popołudniowych. Dzisiaj mamy okazję przedstawić je Państwu bliżej. Standardowo omówię przychody ze sprzedaży, co działo się w biznesie Comarchu w tym czasie, zarówno w drugim kwartale, jak i w pierwszym półroczu 2024 roku, jak przełożyło się to na wyniki finansowe osiągnięte przez firmę w tym okresie, jak kształtowały się przepływy pieniężne, co zmieniało się w zatrudnieniu w trakcie pierwszego półrocza. Przedstawię pokrótce kwestie związane z inwestycjami, dezinwestycjami i aktualnym stanem firmy, w tym portfela zamówień, jaki obecnie mamy. Zaczynamy jak zawsze od przychodów ze sprzedaży, tak żeby można było przeanalizować, co grupa Comarch sprzedaje. Tutaj bez zmian, jeśli chodzi o strukturę przychodów według rodzaju. W samym drugim kwartale 2024 roku Comarch sprzedawał przede wszystkim własne rozwiązania. Tutaj zwraca uwagę pewien wzrost przy sprzedaży rozwiązań software'owych własnych. W zeszłym roku mieliśmy w drugim kwartale 12,7% całości przychodów związanych z tym zakresem naszej działalności, a w tym roku wzrost do 15,1%. To cieszy, to jest sprzedaż produktów o największej wartości dodanej i tu mieliśmy w drugim kwartale lepszą sytuację niż rok wcześniej. Usługi niezmiennie około 80% przychodów ze sprzedaży Comarchu, co istotne, jak zawsze są to usługi związane praktycznie wyłącznie z oprogramowaniem produkcji Comarch. Pozostałe grupy rodzajowe, takie jak software obcy, czy wyroby gotowe, czy hardware obcy, mają niewielki udział w naszych przychodach ze sprzedaży. Pozostałe przychody to jest głównie działalność medyczna i sportowa, a nieco niższy udział w łącznych przychodach niż w drugim kwartale roku 2023. W trakcie całego półrocza 2024 mamy wzrost przychodów ze sprzedaży o 6,8%, a wyniosły one 878 450 000. W zeszłym roku to było 822 530 000 złotych, także wzrost całkiem spory. Znaczna część tego wzrostu jest efektem takim ewidencyjnym związanym z kursami walut. Znaczna połowa tego wzrostu to jest część, można powiedzieć, związana ze zwykłym biznesem Comarchu. O tym w dalszej części prezentacji powiem więcej.
Jeśli chodzi o geograficzną strukturę przychodów ze sprzedaży, tutaj bez większych zmian. Rynek polski około 45% przychodów ze sprzedaży. W zeszłym roku w pierwszym półroczu było podobnie. Kraje niemieckojęzyczne odpowiadały za około 15% przychodów ze sprzedaży całkowitych i pozostałe kraje około 40%. W zeszłym roku to było powyżej 40%, około 41%, w tym roku około 39%. Co ważne, w trakcie pierwszego półrocza 2024 roku mieliśmy okazję zaobserwować sporą dynamikę w obszarach, które w wcześniejszych okresach nie radziły sobie tak dobrze. Rok czy 2 lata temu, zwłaszcza w obszarze telekomunikacji, mieliśmy do czynienia ze spadkiem przychodów ze sprzedaży. Teraz w trakcie pierwszego półrocza, zwłaszcza dzięki drugiemu kwartałowi, a te przychody z rozwiązań telekomunikacyjnych czy kierowanych do klientów sektora telekomunikacyjnego uległy poprawie. W związku z tym mogliśmy odnotować ten wzrost. On był zrealizowany głównie w obszarze rynku krajowego, jak i też krajów niemieckojęzycznych. W pozostałych krajach ta dynamika nie była aż tak może znacząca w sektorze telekomunikacyjnym. Finanse i bankowość, również znaczny wzrost, to jest efekt realizacji kontraktów, które były pozyskane w okresach wcześniejszych. A ten wzrost tutaj jest zrealizowany zarówno na rynku krajowym, jak i też na rynku krajów pozostałych poza regionem DACH, zwłaszcza kraje Beneluxu czy Azja to są obszary, w których sprzedaż Comarchu bardzo dobrze się rozwijała w tym okresie. Przychody z rozwiązań głównie lojalnościowych i invoicing kierowanych do klientów sektora handel i usługi, jak i przemysł utilities w omawianym okresie pozostały na stabilnym poziomie, uległy pewnym wzrostom. Tutaj nie mieliśmy dużych zmian. Zarówno sprzedaż krajowa, jak i zagraniczna w tym obszarze kształtowały się na poziomie porównywalnym, może lekko lepszym niż rok wcześniej. Sektor publiczny, tutaj sytuacja jest stabilna, jak Państwo widzicie, podobne, może nieco wyższe przychody ze sprzedaży w porównaniu do pierwszego półrocza 2023 roku. Tutaj drugi kwartał był też lepszy niż rok temu. Niezmiennie od wielu już lat mamy bardzo dobrą dynamikę przychodów ze sprzedaży w obszarze ERP. Ona się utrzymywała w pierwszym półroczu 2024 roku i to był również powód, dla których przychody ze sprzedaży krajowej uległy wzrostowi o ponad 10%. Jak porównujemy sobie pierwsze półrocze 2024 do pierwszego półrocza 2023 roku. A sytuacja biznesowa przy sprzedaży rozwiązań ERP do klientów w rejonie niemieckojęzycznym, czyli Austria, Szwajcaria, Niemcy, tutaj bez zmian. Mamy stabilne przychody ze sprzedaży i podobnie w obszarze przychodów medycznych czy pozostałych, czyli głównie działalności sportowej, porównywalny poziom do roku 2023, do pierwszego półrocza.
Tak, tutaj bez zmian. Udział w sprzedaży software'u własnego nieco wzrósł dzięki dobrej sprzedaży w drugim kwartale, ale tak jak zazwyczaj w Comarchu ponad 90% przychodów ze sprzedaży jest związana z własnym oprogramowaniem oraz usługami z nim związanymi. W tym półroczu akurat mieliśmy przyrost ze sprzedaży software'u własnego, nieco mniejszy udział usług, ale nadal łącznie mamy sporo, ponad 90% ze sprzedaży własnych rozwiązań informatycznych. Jak przełożyły się te nasze osiągnięcia biznesowe na wyniki? Spory przyrost przychodów ze sprzedaży w drugim kwartale. W zeszłym roku w drugim kwartale mieliśmy 395 niecałe milionów przychodów ze sprzedaży. W tym roku było to ponad 443 miliony, więc spory wzrost, niecałe 50 milionów złotych. Wynik operacyjny wzrósł w znacznie mniejszym stopniu, 4,5 miliona na plusie było w drugim kwartale roku 2023, teraz niecałe 10 milionów złotych. No i wynik netto przypadający na akcjonariuszy w kwartale drugim 2024 był znacznie niższy niż w drugim kwartale 2023 roku. Spore zmiany, natomiast są one w znacznej mierze związane, czy też są pochodną zmian w kursach walutowych. To żadna nowość w Comarchu jako firmie eksportującej, mającej znaczną część swojego biznesu poza granicami Polski. Te kursy walut istotnie wpływają na wyniki raportowane na zewnątrz, zwłaszcza w zeszłym roku mieliśmy do czynienia z bardzo dużymi zmianami, w drugim kwartale, zwłaszcza 2023 roku, mieliśmy do czynienia z dużym umocnieniem się złotówki, co miało negatywny wpływ na zarówno przychody, jak i wynik operacyjny w Q2 2023. Jak Państwo widzicie, prawie 20 milionów złotych rok temu w drugim kwartale zarówno przychody, jak i wynik operacyjny były pomniejszane w związku z tym umocnieniem się złotówki. W tym roku takich efektów nie było, było dużo bardziej stabilnie. Wpływ na przychody był dodatni, plus 2 miliony złotych, na wynik operacyjny minus 3 300. Tu mamy też różnice kursowe od zobowiązań, więc był to istotnie mniejszy wpływ niż na poziomie operacyjnym przychodów niż rok temu w samym drugim kwartale. Wpływ na wynik działalności finansowej, wycena instrumentów finansowych, kredytów. Tutaj jest bardzo duża różnica. W zeszłym roku mieliśmy duży wynik dodatni na działalności zabezpieczającej. W tym roku, ponieważ ta zmienność była znacznie mniejsza, to ten wpływ czy uzysk był tutaj znacznie mniejszy. W zeszłym roku w działalności finansowej związanej z kursami walut to było ponad 26 milionów złotych, teraz 1,5 miliona złotych. W efekcie końcowym wynik netto w związku z tymi wszystkimi operacjami był pomniejszany teraz o 1 836 000 złotych, w zeszłym roku był powiększany o prawie 6 milionów 700 tysięcy złotych.
Jeśli sobie popatrzymy na 5 lat ostatnich i przeanalizujemy wynik operacyjny grupy kapitałowej, widzimy, że ten wzrost był znaczny w drugim kwartale 2024 roku w porównaniu do drugiego kwartału 2023 roku ponad 115%. Tym niemniej na tle kwartałów drugich lat poprzednich, czyli 2020 do 2022, jest to poziom niższy. Lata od 2020 do 2022 były bardzo dobre dla Comarchu pod względem biznesowym, też kursy walut wtedy podstawowy biznes wspierały, w związku z tym te wyniki były wyższe. EBITDA grupy kapitałowej, tu mamy wzrost o 28% do 35 milionów złotych. Poziom już bardziej porównywalny do tego odnotowanego w latach wcześniejszych. A wynik netto z przyczyn opisanych wcześniej był istotnie niższy niż w drugim kwartale 2023 roku, natomiast był też na plusie. Na wynik netto miały wpływ też zdarzenia jednorazowe, takie jak na przykład utrata wartości wykonana w związku z testem na utratę wartości firmy związanej z wcześniejszym przejęciem firmy 2CSI we Francji, to było około 5 milionów złotych, tego efektu nie było rok wcześniej. Skonsolidowane wyniki finansowe już całego półrocza 2024 roku. Przychody ze sprzedaży dzięki znacznej poprawie w drugim kwartale, także i w całym półroczu mogliśmy wykazać spory wzrost ponad 6% i w pierwszym półroczu 2024 roku te przychody wyniosły prawie 878,5 miliona złotych. W zeszłym roku w pierwszym półroczu było to 822,5 miliona złotych. Wynik operacyjny, tutaj większa poprawa, to za sprawą pierwszego kwartału, który był lepszy pod tym względem niż pierwszy kwartał roku 2023 i mamy ponad 37 milionów złotych teraz, a w pierwszym półroczu roku poprzedniego, półroczu roku poprzedniego to było 23 miliony 800 tysięcy złotych. Wynik netto przypadający na akcjonariuszy Comarch, drugi kwartał słabszy niż w zeszłym roku, stąd też wyniki półroczne istotnie poniżej roku 2023. Wtedy mieliśmy prawie 50 milionów złotych wyniku netto przypadającego na akcjonariuszy, teraz 23,5 miliona złotych. Podobnie jak i na drugim kwartale, istotny wpływ na tą zmianę, postrzeganie wyników pierwszego półrocza 2024 na tle pierwszego półrocza 2023. Istotny wpływ miały kursy walutowe, tak jak i w drugim kwartale wynik operacyjny i przychody były istotnie pomniejszane w zeszłym roku, ponad 25 milionów, prawie 26 milionów.
Ta zmiana wyniosła na poziomie przychodów, jak i wyniku operacyjnego w tym roku w pierwszym półroczu minus 8,7 miliona złotych, a działalność finansowa była dodatnia, natomiast znacznie przyniosła dodatni efekt w pierwszym półroczu 2024 roku, ale był on znacznie niższy niż ten odnotowany w pierwszym półroczu roku 2023. Wtedy było to ponad 35 milionów złotych na plusie, teraz 6,5 miliona złotych na plusie również. Tak, pierwsze półrocze na tle lat poprzednich to mamy 56% przyrostu, znacznie lepiej niż w roku 2023 w pierwszym półroczu, ale poniżej tego, co mieliśmy okazję obserwować w latach wcześniejszych, w pierwszych półroczach, czyli podobnie jak też w samym drugim kwartale. EBITDA lepsza niż rok temu, 87 milionów złotych przekroczyliśmy, czyli 25,7% lepiej niż EBITDA, która była odnotowana w pierwszym półroczu roku 2023. Wynik netto przypadający na akcjonariuszy. A tutaj mamy podobną sytuację jak i w też drugim kwartale, czyli niższa wartość niż w roku poprzednim, spora różnica z przyczyn opisanych przy okazji omawiania wpływu kursu walut na nasze wyniki. Tyle jeśli chodzi o wyniki finansowe. Przepływy pieniężne bez większych zmian, można powiedzieć, że standardowe dla pierwszego półrocza roku 2024. Działalność podstawowa była rentowna. Mieliśmy też wpływy z zwolnienia środków z kapitału obrotowego. Jest to standardowy efekt związany z sezonowością naszej sprzedaży. Zazwyczaj największy poziom sprzedaży jest pod koniec każdego roku, potem w pierwszym kwartale czy w pierwszym półroczu te przychody ze sprzedaży realizują się w postaci gotówki. Tak też było i w tym półroczu. Działalność finansowa była na plusie. Tu mieliśmy dodatnie przepływy z działalności odsetkowej chociażby, czy związanej z zamknięciem instrumentów finansowych zabezpieczających kursy walutowe w tym okresie. Spore wpływy ze sprzedaży środków trwałych, większe niż zazwyczaj, a to za sprawą sprzedaży środka transportu, czyli samolotu, która była odnotowana w pierwszym kwartale tego roku. Wydatki na zakup środków trwałych i wartości materialnych i prawnych standardowe, to jest zakup sprzętu komputerowego, głównie oprogramowania firm trzecich niezbędnych do funkcjonowania grupy Comarch. A spłata kredytów i pożyczek nieco większa niż zazwyczaj, a to za sprawą spłaty kredytu na wspomniany wcześniej samolot. Został ten kredyt spłacony, czy pożyczka leasingowa została spłacona w pierwszym kwartale bieżącego roku. Było to jakby ponadstandardowe Zmniejszenie zobowiązań finansowych, reszta to są spłaty kredytów i pożyczek zgodnie z harmonogramem. Płatności zobowiązań z tytułu leasingu to są głównie czynsze płacone przez grupę Comarch do podmiotów spoza grupy, podatek dochodowy zapłacony ponad 25 milionów złotych w tym okresie. W efekcie zmiana stanu gotówki praktycznie pomijalna, czyli grupa utrzymała stan środków pieniężnych w porównaniu do końca roku 2023. Zatrudnienie. Tutaj wielkich zmian nie było. Nastąpiło zmniejszenie liczby osób zatrudnionych na koniec czerwca w porównaniu do sytuacji na koniec grudnia. Szczyty zatrudnienia mieliśmy w roku 2022, potem w związku z słabszymi wynikami w niektórych obszarach naszego biznesu nastąpiło zmniejszenie liczby osób zatrudnionych. To było głównie realizowane na przestrzeni roku 2023. W tym roku ta zmiana wynosiła 128 osób, jeśli porównujemy stan na 30 czerwca do stanu na 31 grudnia. Przed nami, czy w trzecim kwartale, który właśnie trwa, Grupa Comarch, tak jak zawsze, organizuje program staży studenckich letnich i oczekujemy, że na koniec roku, koniec tego kwartału liczba osób zatrudnionych ulegnie zwiększeniu, czyli tak jak zawsze o tej porze roku ta sytuacja będzie się kształtować. Fundusz płac podstawowych, tutaj podstawowe koszty były porównywalne do tych odnotowanych w pierwszym półroczu 2023 roku. W samym drugim kwartale wzrost funduszu płac wyniósł 1,7%. To są niewielkie zmiany, a były one możliwe dlatego, że liczba osób zatrudnionych zmalała. Oczywiście średnie wynagrodzenie rośnie jak wszędzie w gospodarce narodowej. Jeśli chodzi o inwestycje, to tutaj nie mieliśmy istotnych nowych inwestycji infrastrukturalnych. Jak Państwo wiecie, w ostatnich latach Grupa Comarch wykonała liczne inwestycje infrastrukturalne, zarówno przestrzenie biurowe, jak i też centra danych. Nie tylko w Polsce, mam tu na myśli chociażby naszą nową serwerownię w Stanach Zjednoczonych. To był spory wysiłek inwestycyjny, a w tym momencie Grupa Comarch w tym roku nie miała potrzeby rozpoczynania nowych istotnych inwestycji infrastrukturalnych. Są standardowe inwestycje odtworzeniowe, które było widać na slajdzie związanym z omawianiem przepływów pieniężnych. Niezależnie, jak zawsze, kontynuujemy inwestycje w produkty informatyczne. One się rozwijają zgodnie z planem. Na początku roku został wstrzymany jeden projekt, Wszystko.pl, natomiast wszystkie pozostałe projekty od tego czasu kontynuowane są bez zmian. Grupa inwestuje zwłaszcza w wykorzystanie nowych technologii, takich jak sztuczna inteligencja czy nowe projekty usługowe, chociażby w obszarze finansowym, i przygotowuje swoje rozwiązania także na nowe wymagania rynkowe czy związane ze zmianami prawnymi, które w tle się cały czas dzieją. Samolot został sprzedany, tak jak wcześniej wspomniałem, trwa proces sprzedaży budynku na osiedlu Teatralnym w Krakowie. On się nie zakończył, jest w trakcie. Będziemy go jeszcze prowadzić przez jakiś czas, tak sądzę. Z istotnych transakcji wewnątrz grupy na pewno warto wspomnieć dokapitalizowanie spółki zależnej Cracovii. Tu przy okazji zwrócę uwagę na nową nazwę Klub Sportowy Cracovia S.A. Walne Zgromadzenie Akcjonariuszy w czerwcu tego roku zmieniło nazwę Cracovii. Wcześniej to był MKS Cracovia SSA. Teraz mamy już nową nazwę i dokapitalizowanie kwotą 30 milionów złotych nastąpiło. Comarch S.A. jako główny, jedyny w zasadzie akcjonariusz obecnie dokapitalizował spółkę, która dzięki temu mogła poprawić wartość kapitału własnych swoich, co jest jednym z wymogów licencyjnych związanych z grą w Ekstraklasie, jak również spłacić część swojego zobowiązania wobec innych spółek grupy, głównie Comarchu S.A. Podsumowanie pierwszego półrocza. Przychody wzrosły 6,8%, całkiem sporo, zwłaszcza jeśli mamy na myśli wartość portfela zamówień, która rosła zazwyczaj w poprzednich kwartałach 2 do 3% i tak nadal jest. Natomiast jak Państwo widzieliście, spory wpływ tu miały zjawiska ewidencyjne związane z rozpoznaniem różnic kursowych, które miały wpływ na zarówno poziom przychodów ze sprzedaży, jak również wynik operacyjny odnotowany przez grupę. Więc biznes wzrósł jak najbardziej, zwłaszcza w tych obszarach takich jak telekomunikacja, rozwiązania ERP na rynku polskim, czy też finanse i bankowość. Natomiast część tego wzrostu przychodów jest związana z różnicami kursowymi, zwłaszcza w drugim kwartale te efekty były widoczne. Przychody ze sprzedaży krajowego rosły o ponad 10%, dobra dynamika, tutaj nie tylko ERP jak zawsze pozytywnie kontrybuowało do tej dynamiki, ale także sektor finansowo-bankowy czy telekomunikacyjny. Ci klienci kupowali więcej na rynku polskim i to wspomogło przychody ze sprzedaży. Dynamika sprzedaży na rynkach zagranicznych była 4%, to mniejszy odczyt, ale jeszcze po pierwszym kwartale mieliśmy tutaj spadki, więc odwrócenie trendu nas również cieszy. Tutaj rosły głównie przychody ze sprzedaży do sektoru finanse i bankowość, a także do sektora telekomunikacyjnego. Koszty działalności podstawowej, tak jak mogliśmy to analizować na poziomie kosztów wynagrodzeń, pozostawały pod kontrolą, nie uległy znaczącym zmianom w stosunku do tych kosztów, które odnotowaliśmy w pierwszym półroczu 2023 roku. Natomiast wzrosły koszty, można powiedzieć, usług obcych, zarówno związanych z wytwarzaniem informatyki, jak również spółka miała zwiększony poziom kosztów ogólnego zarządu w pierwszym półroczu 2024. Ten wzrost wynikał w znacznej mierze z kosztów związanych z transakcją i wezwaniem do sprzedaży akcji, a ściślej z procesem due diligence i różnymi usługami doradczymi, jakie w tym okresie miały miejsce. Tego rok temu nie było. Dywidenda została wypłacona w lipcu w wysokości 5 zł na akcję, też rekordowy poziom dywidendy, jakie mogliśmy wypłacić do akcjonariuszy. I ważna informacja, którą spółka informowała za pomocą raportów bieżących na początku lipca, czyli nastąpiły zmiany w składzie akcjonariatu spółki. Akcje, które były własnością pana profesora Janusza Filipiaka, ich własność przeszła na panią Annę Pruską, panią Marię Filipiak i pana Jeremiasza Filipiaka, którzy są obecnie istotnymi akcjonariuszami spółki i posiadają zarówno akcje na okaziciela, jak również akcje imienne. To były istotne wydarzenia dotyczące działalności firmy w pierwszym półroczu i zaraz po jego zakończeniu. I oczywiście bardzo istotny element naszej pracy ostatnio to jest ogłoszenie wezwania do sprzedaży akcji Comarch S.A. przez porozumienie akcjonariuszy z wiodącą rolą funduszu CVC. O tych wszystkich wydarzeniach spółka informowała w formie raportów bieżących na przestrzeni ostatnich 2 miesięcy. Tutaj krótkie podsumowanie. 17 lipca został opublikowany zamiar ogłoszenia wezwania do sprzedaży akcji Comarch S.A. 12 sierpnia to wezwanie zostało ogłoszone i w ciągu 2 tygodni od ogłoszenia wezwania zarząd spółki wydał swoje stanowisko, w której stwierdził, że warunki tego wezwania, zwłaszcza cena w tym wezwaniu, odpowiada wartości godziwej i jest zasadna z punktu widzenia takiego finansowego dla akcjonariuszy Comarchu. A w tym momencie trwają zapisy. W ramach wezwania można składać zlecenia do sprzedaży tych akcji. To będzie trwało do 21 października 2024. 24 października nastąpi zawarcie transakcji, a 29 października 2024 roku nastąpi rozliczenie transakcji. Wtedy będziemy znali nowy skład akcjonariatu Comarchu, więc myślę, że przy okazji wyników za trzeci kwartał tego roku będzie można już tutaj szczegóły na ten temat podać. Wspomniany wcześniej portfel zamówień, tutaj bez zmian, tak jak i po pierwszym kwartale, tak jak i po drugim, ta dynamika wynosi między 2 a 3%. W zależności od dnia, od każdego dnia kontrakty spływają, są podpisywane i to już od kilku kwartałów ten poziom dynamiki się podobnie utrzymuje. Te 2 do 3% to oznacza, że jak patrzymy na łączną wartość przychodów ze sprzedaży na ten rok, to wynosi ona od 2 do 3% więcej niż rok temu o tej samej porze wynosiła wartość portfela zamówień na rok 2023. Tutaj nie uwzględniamy tych wpływów różnic kursowych, wycen bilansowych, które mają spory wpływ na odczyty w poszczególnych kwartałach. Co do zasady ten biznes w tym roku stabilnie się kształtuje. Mamy spore kontraktowanie w niektórych obszarach, ale jednak te kontrakty mają długoterminowy charakter i nie wpływają od razu bardzo istotnie na poprawę bieżących przychodów ze sprzedaży.
Kurs akcji, na pewno doskonale znana historia dla wszystkich uczestników dzisiejszej konferencji, czyli spory wzrost kursu akcji, który miał miejsce już wcześniej w czwartym kwartale roku poprzedniego, także od początku roku z okolic 200 zł na początku półrocza do około 280 na koniec pierwszego półrocza ten kurs akcji wzrósł. Teraz utrzymuje się na poziomach zbliżonych do tej ceny, która była ogłoszona w wezwaniu. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli mamy za nami część prezentacyjną, zapraszam bardzo do zadawania pytań. Ja przełączę się teraz w tryb taki, który mi umożliwi ich śledzenie. Pierwsze pytanie było związane z wzrostem kosztów ogólnego zarządu. Jak sądzę, tu już w trakcie prezentacji powiedziałem, że to był wzrost kosztów związany z usługami obcymi, który w większym rozmiarze spółka angażowała w pierwszym półroczu tego roku na tle roku 2023 i miało ono w znacznej części też związek z due diligence i samą transakcją, o której też już mogłem Państwu powiedzieć wcześniej. Czy jeszcze jakieś kwestie dla Państwa są interesujące? Ponieważ nie widzę dalszych pytań, jest i tak mniej niż zazwyczaj. Jak sądzę, wszystko co najważniejsze zostało już przez spółkę opublikowane w ostatnich miesiącach. Jeśli mieliby Państwo zapotrzebowanie na informacje ze spółki, proszę o kontakt ze mną bądź też z działem relacji inwestorskich. Służymy pomocą w każdej sprawie, która Państwa zainteresuje. Dziękuję bardzo za udział w konferencji. Do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji omawiania wyników za trzeci kwartał 2024 roku.